Woliński Park Narodowy ma nowego szefa, a dokładniej szefową. Wioletta Nawrocka pełniła już funkcje kierownicze. Przez kilka lat była naczelnikiem w Urzędzie Miasta Świnoujście. Zarządzała Wydziałem Infrastruktury i Zieleni Miejskiej. W marcu tego roku wygrała ministerialny konkurs na stanowisko dyrektora Wolińskiego Parku Narodowego, a swoją nominację odebrała 1 kwietnia.
Jest progres, ale zapewne jeszcze dużo, dużo mi brakuje, aby móc się wypowiedzieć na temat każdej dziedziny w tym parku. To jest tylko miesiąc czasu, gdzie trzeba poznać ludzi, całą organizację i teren, który jest niemały. Także nie jestem jeszcze w stanie odpowiedzieć, że tak, wszystko już wiem i wszędzie już byłam. Zamiłowanie do przyrody i trochę takie podejście dzikie do przyrody niezorganizowanej, do tej żyjącej samoistnie, która jest wspierana właśnie w formie ochrony przyrody. Weszło w życie rozporządzenie, które wprowadziło pobieranie opłat na terenie parków. I zgodnie ze starą ustawą o ochronie przyrody mieszkańcy gmin, na terenie których leży park, jak i przyległych, będą z tych opłat zwolnieni. W tej chwili jesteśmy w trakcie przygotowywania cennika. Będziemy w pierwszej kolejności wdrażać aplikację e-parking i możliwość zakupu biletu elektronicznego. Natomiast głównie jest to skierowane do turystów, którzy nas odwiedzają. Chcemy w ten sposób za zgromadzone środki poprawić naszą infrastrukturę i bardziej uatrakcyjnić nasze szlaki turystyczne, tak aby było to widoczne i na tą chwilę mieszkańcy będą na pewno zwolnieni. Oczywiście to jest w gestii dyrektora, jak wyraża zgodę, ale na filmowanie na terenie parku, na latanie dronem, każda ta forma jest odpłatna i wymaga wydania specjalnej zgody dyrektora. Co do kar, nie będę się w tej chwili wypowiadała, bo jeszcze nie jest to uregulowane. Na pewno pierwszy rok, gdzie wdrożymy bilety za wejście będzie rokiem edukacyjnym i nikogo nie będziemy od razu tutaj z górnej półki karać, a będziemy edukować, że spacery po parku, w przypadku spacerów po parku należy posiadać bilet. W momencie, kiedy będą wyznaczone trasy, które będą spełniały wymogi trasy rowerowej i będą dla rowerzystów bezpieczne dla przejazdu, oczywiście pod warunkiem prawidłowych zachowań na terenie parku, każdy jest w parku mile widziany. Dylematy pewnie były, są i pewnie zawsze będą. Rozwój cywilizacji, rozwój infrastruktury sam z siebie troszeczkę jest w sprzeczności z ochroną przyrody i trzeba znaleźć tą nić porozumienia i zrównoważonego rozwoju, aby jedno z drugim mogło wspólnie współgrać. Myślę, że przy dobrych, merytorycznych rozmowach jesteśmy w stanie dojść do porozumienia. Z perspektywy Wioletty Nawrockiej jest mi bliżej i bardziej po drodze do tej części zielonej. Ale z racji mieszkańca Świnoujścia, byłego już pracownika samorządu, wiem, że ta trasa jest po prostu niezbędna i potrzebna do rozwoju i miasta, i wszystkich lokalnych samorządów. Także ona po prostu musiała powstać. I nieważne, czy mi jest żal, czy mi nie jest żal.
Ale wejście na Gosań będzie.
W tym roku obawiam się, że chodzi panu o schody na Kawczą Górę.
Tak. Tak.
Obawiam się, że w tym roku nie uda się ich uruchomić przed sezonem turystycznym. Przyszłam tutaj dopiero w kwietniu, troszeczkę mało czasu, potrzeba wjazdu, aby wykonać tam pewne prace jest przez wejście i plażę w Międzyzdrojach. Zbliża się sezon turystyczny, nie będziemy ciężkim sprzętem w tym momencie tam mogli jeździć. Także obawiam się,
Jest to, rozumiem, że nie w tym roku.
że nie w tym roku, nie na ten sezon. Być może uda się rozpocząć pracę na jesień.
Co Pani zdaniem może w przyszłości przejąć rolę symboli Wolińskiego Parku Narodowego?
Nic nie przejmie, będzie zawsze to bielik.
Czyli nie ma Pani obaw, że
Po to jest park, aby chronić te gatunki i myślę, że dopóki się nie wydarzy jakaś katastrofa, to będzie to bielik.